Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden wytwórca sukna na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co należy mówić. Tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani bracia i siostry, na początku spróbuj sobie odpowiedzieć na takie pytanie. Jak patrzysz na życie, życie ziemskie i życie wieczne? Wiecie, że jesteśmy formowani do tego i tak budujemy naszą taką świadomość, że nasze życie, to, do którego jesteśmy stworzeni, to nie jest ziemskie życie, ale ziemskie życie jest tym samym życiem, które nas czeka, życiem wiecznym. To jest jedna całość. Mówimy Kościół pielgrzymujący na ziemi, Kościół w chwale w niebie. Czy tak rozumiesz dziś i czy taką masz świadomość, że jesteś w tym samym życiu? Że to życie nie jest pierwsze ziemskie, później jest wieczne, tak? Czekasz na coś w życiu wiecznym, to tu się nie opłaci żyć, albo ktoś myśli odwrotnie, nie ma życia wiecznego, to trzeba sobie wykorzystać. Czy masz taką dziś świadomość, że dziś siedząc tu w ławce należysz do życia tego pielgrzymującego Kościoła, ale też do Kościoła w chwale nieba, że jesteśmy jednym Kościołem? Czy masz taką świadomość? Zobaczmy sobie, kochani, że na przykład Eucharystia.
Jesteśmy, tak, żyjemy w obecności Boga, nie widzimy Go w pełni, widzimy Go w Eucharystii, ale jesteśmy tym samym Kościołem, jedną wielką całością. I na przykład śpiewamy Święty, Święty i kapłan mówi tak, włączmy się w piękny śpiew wszystkich chórów niebieskich i wszystkich aniołów i wychwalajmy Boga. Wtedy śpiewamy wszyscy Święty, Święty, Święty. Znaczy, co mielibyśmy mieć świadomość? Że my razem śpiewamy Bogu, którego w chwale oglądają wszyscy na 100%, a my oglądamy Go w Eucharystii, a my oglądamy Go niedoskonałym sposobem, ale jesteśmy tym samym Kościołem. Czy masz taką radość z tego, że należysz do wieczności? Że już dziś jesteś wybrany przed Twoim poczęciem, że Bóg Cię prowadzi, Duch Święty Ci daje napełnienie, napełnia, prowadzi, uzmysławia Ci prawdę. Czy wierzysz, czy jesteś rozradowany, czy czujesz, tak, że tak jest? Nie wiem, czy tak czujecie. Tak czujecie, ale jeśli tego nie czujesz, to spróbuj dziś tak się poczuć. Są starsi, tak? No, może stać się bożkiem na przykład grzech, bo pani tu na przykład starsza będzie rozważać, tak, o, bo w młodym wieku to tam były takie grzechy, a tam z sąsiadką ktoś kurę świsnął, a tam ktoś jajko ukradł, a tak, a tam musiał wziąć ślub, bo dziecko było, a to sąsiedzi, a to z mamą się ktoś pokłócił. My możemy tak sobie skoncentrować życie na grzechu, na swoich słabościach, że staną się naszymi bożkami, że nie zauważymy, że jesteśmy w tym samym świecie, świecie ziemskim i świecie wiecznym. Że należymy do Kościoła tego samego, tylko teraz jesteśmy w trakcie pielgrzymki. Dlatego zobaczcie, co może stać się w twoim życiu, że skoncentrujesz swoje życie na przykład na grzechach, skoncentrujesz swoje życie na słabościach. A może tylko tak księdzu proboszczu tu przychodzą, będzie ksiądz proboszcz tu jest taki i ksiądz wikary jest taki, ksiądz Edward jest taki. Skoncentrujesz swoje życie na życiu kapłanów, na życiu sąsiada, na życiu swojej małżonki albo swojego męża i będziesz tylko rozmyślał, albo na polityce, czy PiS, czy PO i plujesz na ten telewizor, zależy kogo tam widzisz. Tak? I skoncentrujesz się, nawet nie domyślisz się, że przejdziesz całe swoje życie i nie wiesz, że to jest ten sam świat, świat Boga, w którym żyjesz. I zobacz, czy nie jest tak, że jesteś tak skoncentrowany, tak? Filmiki, nie filmiki, gry, a tak dalej. Ktoś ostatnio z młodych mnie zapytał, tak, czy wiem, co to są te filmiki, jak ja co uważam anime, to tu młodzież wie bardziej niż ja. Nie wiedziałem, że to takie są filmiki, jakie to pomieszanie, jakie naprawdę gleba dla młodzieży, jeśli chodzi o wybieranie bardziej, tak, filmików, niż o to, że są złe, że ta kreskówka jest zła, tak, zależy jakie wartości. Ale kochani, to chcę wam powiedzieć, że co może stać się bożkiem? Może bożkiem stać się, że nie zauważy, że to jest to same życie w Jezusie. Może bożkiem się stać twoja chęć doskonałości.
Chcę być doskonały, bo Jezus mówi, że mam być święty, to będę święty. Kochani. I wtedy myślisz tylko o swojej świętości, pokonaniu grzechów. Wybierzmy niektóre grzechy, tak? Skoncentrowanie się na przykład na tym, że masz roztargnienia w głowie, tak? Roztargnienia w modlitwie. I teraz chodzisz, już 40 lat się z tego spowiadasz. A może to nie są roztargnienia, bo normalne, że ci po głowie coś innego chodzi niż modlitwa, tak? To nie. Z małżonkiem rozmawiacie i akurat przyjdzie na myśl, że tam coś się gotuje w kuchni, tak? No i co? To już małżonek się wkurza, nie? Tak? Przechodzi coś przez myśl i ty się spowiadasz i płaczesz nad tym, że nie możesz tak się modlić pięknie, bo tak by się chciała modlić pięknie, a Bóg mówi do ciebie, zostaw to, bo ja jestem ważny. Dlatego, kochani, pierwsza rzecz jest taka. Popracuj nad tym, ja też, abyś zauważył, że jesteś częścią wieczności, że Bóg cię stworzył, Bóg wieczny cię stworzył, że należysz do życia, do Kościoła pielgrzymującego, ale jesteś na ziemi, gdzie możesz rozmawiać z Bogiem wiecznym, ze świętymi. Zjawiają się, Maryja się zjawia, tak, dokonują się cuda w twoim życiu, nawet nie wiesz, tak? Nawet nie wiesz, śpisz i nie wiesz, co się dzieje. Zobacz, jak Pan Bóg zrobił, tak? Błogosławiony sen, jak mówią niektórzy, to dużo spać, to znaczy mniej grzechów mieć, tak? To te żarty znacie, tak? I zobaczcie, kochani, tak? To chciałbym, żebyś wybudził w sobie świadomość Bożego istnienia. Druga rzecz, kochani, zobaczmy, co dzisiaj mówi Ewangelia właśnie o tym, tak? Zobaczcie, że na przestrzeni 1000 lat Jezus rozmawia z Eliaszem i rozmawia z Mojżeszem, tak? Zobaczcie, kiedy był Mojżesz, kiedy Jezus, tak? Oni sobie pogaduszki tu robią na ziemi. No jest to fajne? Jest to święte? To jest takie wzmocnienie dla ciebie, jeśli chcesz się wzmocnić w swoją wiarę, że nie jest tak ważny twój grzech, bo Bóg ci go odpuścił, jest ważny żal i smutek. Ale najważniejszy jest Bóg, spotkać się z nim i sobie pogadać. Zobaczcie, że Mojżesz i Eliasz żyją, tak? Żyją. To jest świat żyjących, nie wymyślonych ludzi. Nie, że dusza nie wiadomo dokąd lezie, gdzie tam idzie, że jest czy nie jest, tak? Jezus sobie rozmawia z Eliaszem i z Mojżeszem. Przemienia się na oczach trzech apostołów, trzech uczniów. Tak? Oni doświadczają, widzą, patrzą, tak? Czują, słyszą, przeżywają, widzą, że jest świat ten przepiękny i wieczny. Czy ty to widzisz? Czy widzisz to? Czy się zakopiesz tak, nie wiem, w egzaminach maturalnych, w egzaminach na studia, czy będzie matura w tym roku, czy nie będzie, tak? Czy ten koronawirus się będzie, czy nie będzie, czy deszcz będzie, czy nie będzie. Chyba z 5 razy słyszałem, taki przykład tylko, tak, 5 razy w radiu słyszałem, że weekend będzie bardzo zły, bo pogoda beznadziejna. A dla mnie był bardzo fajny, dzisiaj jest niedziela bardzo fajna.
A do końca jeszcze do opery idę. O, fajnie, super. Czy pada, czy nie pada? Nawet byłem to w księdze prorocznej, ale słońce świeciło. A cały czas dudnili 5 razy. Będzie źle, będzie źle, będzie źle, będzie źle. Zobaczcie, jak można się wkręcić. I zobaczcie, co nam pokazuje Jezus. Jezus nam pokazuje, że normalnie można sobie pogadać, tak? Ja to trochę spłycam, tak? Spłycam, nie, może nie spłycam, ale mówię takim bardzo prostym językiem, żebyśmy zrozumieli, że z Bogiem możesz pogadać, że Bóg sobie gada, że ludzie żyją. Że świat, życie to wieczne, w którym będziemy, które będzie przepiękne, ono jest. Ile razy spotkaliście się wy może, ja bardzo często i to jeszcze często od starszych, a proszę księdza i tak nie wiadomo jak tam jest, ja już wiem jak tych ludzi przekonywać, tak? No. Ktoś chodzi 40 lat i on nie wie, że jak tam będzie. Jak nie wiemy jak tam będzie? Wiemy jak tam będzie. Nie wiemy? My sobie w konkretach nie wiemy, a ta miłość, bo nie umiemy sobie wyobrazić idealnej miłości, bezwarunkowej. Że będzie życie bez bólu. No jak sobie wyobrażacie bez bólu, tak? Bo dzieci sobie łatwiej wyobrażają, tak? Jak taki paintball tak grają, to mi powiedzieli, że oni zapominają, że pół godziny, że gdyby się nie płaciło, to oni wygrali całą wieczność. No to zobaczcie, to sobie wyobrażam, będzie szczęśliwy tam zawsze, tak? O, zapłaci sobie, a jakby było bez płacenia, o, to by grał se, grał, grał, strzelał i strzelał. Kochani, zobaczcie, tak, ten świat realnie istnieje. Następna rzecz, kochani, zobaczcie sobie w słowie i może w domu sobie przeczytajcie o Abrahamie, takiego ofierze. Bóg daje i może zabrać. Bóg daje, dał dziecko, dał błogosławieństwo i może zabrać. Abraham nie ma nic przeciw. Zobaczcie, że Bóg się do niego odzywa, rozmawia z nim, tak jak może rozmawiać z tobą, coś żąda, coś pragnie. Abraham nie zamyka uszu na to, że Bóg żąda od niego ofiary syna, którego przed chwilą mu dał. Daje i może odebrać. Dlaczego od razu my w dzisiejszych czasach często, nie wszyscy, tak, jeśli tego nie robisz, to fascynująco, romantycznie i z powerem sobie żyj, ponieważ jeśli jesteś otwarty tak jak Abraham, tak jak Jezus, który umarł na krzyżu i przyniósł ofiarę dającą nam zbawienie, jeśli masz wolność, to Bóg ci coś daje i odbiera. Cieszysz się, jak ci daje, smucisz się, jak odbiera, ale mu to chętnie dajesz. No to jest życie nasze, życie ziemskie i życie wieczne. Bóg nam dał życie, chcielibyśmy tu sobie przedłużyć, a czasami chcemy na siłę skrócić, tak? Chcemy decydować o życiu i śmierci, a Bóg nam daje i bierze. I dlaczego? Dlaczego mu nie pozwalać królowi, żeby decydował o naszym życiu, jak nam dał? Takie jest nasze życie, takie jest nasze życie w realnym życiu, tak? W realnej naszej atmosferze też dzisiejszej.
Kochani, trzecia rzecz, realny taki świat. Zobaczcie, byłem wczoraj na pogrzebie pani Joli, która pracowała w 45 długie lata. Akurat ja zastałem w świetlicy, jak święciłem świetlicę, z nią się spotkałem też. Nie znałem prawie pani Joli, tak, ale tak gdzieś miała COVID, umarła. Zobaczcie, kochani, co chcę powiedzieć, że czy dziś jest realne, że ten świat święty, wieczny nas dotyka. Dziś zobaczcie, tak? W piątek wygłosi minister, że idą dzieci do szkoły i wszystko już ma być gotowe, już wszyscy idziemy do szkoły, tak? Przecież lęk mamy, tak? Z choroby, strach. Możemy być chorzy. Czy różnimy się, nie wiem, na przykład od ojca Bejzyma, który wyjechał na Madagaskar, tam tak się zaraził i umarł? Czy dzisiaj świętość, to co mówi Bóg, czy dzisiaj świętość nie należy do ciebie, jak jesteś tu w kościele, przychodzisz, tak, możesz być zakażony, a jednak przychodzisz do Boga. Kto jest w twoim życiu pierwszy i najważniejszy? Bóg. Czy umiałbyś to sobie powiedzieć? Pani Jola, zobaczcie, była wierna tak swojemu powołaniu nauczycielskiemu. Jeśli żyła z wiarą, tak, i zrobiła, i chodziła, i ofiarowała to Bogu jako swój dar, to jest osobą świętą, bez względu na grzechy i słabości. Ponieważ tak, pokonała lęk z choroby, z możliwości zakażenia i chodziła, opiekowała się dziećmi, tak, uczyła, opiekowała się, była z nimi. Jaki dziś nauczyciel, który idzie i spotyka się z dziećmi, tak, się nie pytają w większości, czy masz lęk, czy nie masz lęk, czy będziesz uczył, czy nie będziesz uczył. Ale zobaczcie, idzie, uczy. Może być chory, może umrzeć, tak? A jednak uczy. Czy dzisiaj nazwałbyś, że to jest ten świat, ten sam, że Bóg cię uwalnia od lęku, idziesz i liczysz się z tym, że możesz do 10-20 dni na przykład umrzeć. Czy tak to rozumiecie? Że jesteś tu na Eucharystii, może ktoś się zarazić, ale jednak idziesz, przyjmujesz Jezusa, bo Jezus jest dla ciebie najważniejszy, nawet jakbyś umarł, to chcesz przyjść tu i przyjmować Jezusa. Czy w tym widzisz swoją świętość? Bo to jest realny świat, że widzenie tego całego świata, ziemskiego i wiecznego, daje ci moc od Boga, że tracisz lęk. Nie tracisz strachu, a tracisz lęk. Zobaczcie, tak jak chodziliśmy jeszcze, czy w pierwszej tam tej fazie, czy teraz, chodziliśmy do szkoły, mówili 25 ludzi tylko można mieć w grupie. No ale my spotykaliśmy w naszej szkole 1000 ludzi. To znaczy nauczyciele, zobaczcie, nauczyciele czy ktokolwiek, jak zobaczycie, tak stoją na straży swojego powołania.
Po prostu, tak? Dziś trzeba sobie powiedzieć, że wielu ludzi tak dziś żyje. Czy to widzicie? Że to jest jeden świat, Bóg, który odbiera lęk, że to są cuda, lekarze, pielęgniarki. Nie chcę tu kogoś pominąć. Wczoraj ksiądz Tomasz w Najświętszym Sercu Pana Jezusa powiedział wspaniałe słowo, głosił, tak, że dzisiaj ludzie umierają w miłości do Boga właśnie na COVID. Tacy ludzie, którzy nie mają lęku z COVID-u. A niektórzy uciekają i się, tak, i się jakby cofają. Zobaczcie sobie, nie wiem, w Biedronce byłem, tak, wczoraj na zakupach. No, ta pani, która sprzedaje uśmiechnięta, tysiące ludzi obsługuje, już bez rękawiczek, tak, się uśmiecha, mówię, proszę panią, życzę miłej pracy, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo panu, fajnie, że pan to mówi, że zauważa. Tak, z Biedronki, no zobaczcie, ty, co ona robi? Może myślicie, że za duże słowa, tak? Ona jest święta osoba, tak? Jeśli robi to jeszcze z tej motywacji Boga, kocham Boga i chcę służyć ludziom, nie będę odchodzić jako kasjerka, nie będę odchodzić z Biedronki, ale będę obsługiwać, bo ludzie chcą jeść, tak? Mają żyć. I ja to robię z miłości do swojej pracy, do ludzi, którzy przychodzą kupować. Z miłości do Boga. To jest święta osoba. Ryzykuje swoje życie dla drugiego człowieka. Zobaczcie też w polityce, my jesteśmy zdolni o politykach mówić hektar i tak dalej, że jacyś źli, czy ci, czy ci i tak dalej, tak? Jak minister to chyba, minister zdrowia to w każdej już chyba europejskim kraju to chyba w każdej jest najgorszym przez opozycję wygłoszony, tak? Najgorszy, ten to go zabija. Zabija, ten tylko zabija. Wszyscy leczą, tylko minister <laughs> zabija, minister zdrowia najczęściej, tak? Zabija, bo nie taka szczepionka, bo nie taki to nie jest debata polityczna, ale zobaczcie, ile ludzi jest skupionych na tym, żeby ludzie żyli i ryzykują swoje życie. Prości ludzie, tak? Zobaczcie kapłanów, no niektórzy się chowają, niektórzy z biskupów się chowają, tak, nie chcą i tam narzucają na pierwszy, a już przyzwyczajeni, tak, na pierwszy ogień, tak? Ale zobaczcie, kochani, matka, ojciec, którzy idą do Biedronki kupować i mówią tak, no musimy iść z kimś spotkać, bo mamy dzieci zabezpieczyć, żeby mogły coś jeść. Tak, jeśli robią to z miłości, to zobaczcie, Bóg odbiera lęk. I to wam życzę, kochani, i sobie też, abyśmy zauważyli dziś miłość. Abyśmy dziś zauważyli jeden świat. Że to, co dziś robisz, to jest ten sam świat, który uzyskasz w niebie. Że śmierć naprawdę to jest tylko przejście, nie spłycając bólu i cierpienia. Czym bardziej jesteś przyzwyczajony do czegoś, tak, do jakiegoś posiadania, tym gorzej ci będzie odejść. Ale zobacz, dzisiejsza liturgia słowa mówi pięknie. Jezus rozmawia z Mojżeszem i z Eliaszem. On może sobie prowadzi tu pogaduszki na ziemi, to jest ten sam świat. On tu dyskutuje o życiu wiecznym. On przyszedł zbawić świat. Nie liczy swoich lat życia na ziemi, ale liczy miłość, liczy zbawienie, liczy się z Tobą, z Twoją miłością. Życzę Wam, kochani, i sobie też, abyśmy doceniali siebie za to, co robimy.
Dzisiaj myślę, że mielibyśmy bardziej otworzyć się na to, jak służyć w miłości Bogu i w tych codziennych naszych obowiązkach, w tych codziennych naszych jakichś tak zadaniach. Widzieć tą wielkość, naszą odwagę, łaskę, którą daje nam Bóg, ten cud. Czytałem wczoraj ogłoszenia w pewnej parafii austriackiej, tak, gdzie ograniczone śpiewanie, żeby ktoś się nie zaraził. Zobaczcie, prosta rzecz, tak? Tak sobie pomyślałem, przychodzą, to dzieci, tu ekipa, śpiewają, tak? No, bo mówią, że śpiew to też, no jest, tak? No ale przychodzimy chwalić Boga. Ryzykujemy życie dla chwalenia Boga. Ryzykujesz życie dla głoszenia Ewangelii. Nazwij to. Powiedz to. Pociesz się tym. Pociesz tą łaską. Pociesz się tą rzeczywistością. Abyś mógł spokojnie dziś powiedzieć, należę do tego samego świata. Chcę dziś śpiewać chwała, chcę dziś śpiewać Święty, Święty na chwałę Boga. Razem z aniołami. Chcę czuć obecność Boga. On jest, ten świat wielki, potężny, świat miłości jest obecny dziś we mnie. I nie zrzekaj się tych myśli. Zrzeknij się koncentracji na grzechu, covidach, szczepionkach nadmiernej, tak? Nadmiernej koncentracji. A uwielbiaj Boga, by twoje życie było romantyczne, fascynujące i z powerem po wieki wieków.